Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd, Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie poznacie Jacka, który zapoczątkował obecność Moto Guzzi w Polsce. Porada Liberatora, kiedy przygotować swojego Harley'a do nowego sezonu. Enrico pokazuje jasne strony Maroko. Darek opowie o swojej szkole enduro. Były takie czasy, myślę, że nadal są takie czasy, kiedy jak się mówi Moto Guzzi, to w domyśle widzi się Jacka, ponieważ to człowiek, który zapoczątkował obecność tej marki w Polsce. Chociaż jest jeden przypadek, który może świadczyć o tym, że pierwsze Moto Guzzi pojawiło się tuż przed II wojną światową, tuż, tuż przed II wojną światową, ale to nie był import, to był wybryk jednego człowieka, który postanowił mieć Moto Guzzi, markę w sumie w Polsce nieznaną i markę, którą ty na dobrą sprawę ożywiłeś. Ty pokazałeś ludziom, że jest coś takiego, co sprawia, że człowiekowi się uśmiech na twarzy pojawia, kiedy na niego wsiada.
Tak, to jest prawda. Marka Moto Guzzi jest tak cenną marką, że nie mogła dłużej pozostać w zapomnieniu i w zapomnieniu nie pozostała, tak? Zaczęliśmy się zajmować tymi pojazdami już prawie 20 lat temu i myślę, że skutecznie. Nie jest to marka już teraz taka egzotyczna jak wcześniej.
No tak, Moto Guzzi już jest znane, powstał klub Moto Guzzi Polska, były imprezy, zloty, wspólne wyjazdy. Natomiast interesuje mnie jedno, bo Moto Guzzi, ja jeździłem tymi motocyklami, zresztą od ciebie wyjeżdżały z twojej firmy i powiem ci jedno, zestrojenie zawieszenia, odpowiedni kąt główki, to wszystko, co w tym motocyklu jest, sprawia, że to się prowadzi po zakrętach tak, jakby samo chciało jechać.
Dlatego tak się dzieje, bo to jest motocykl z alpejskiej wioski. Lata produkcji w tych okolicznościach natury wpłynęło na kształt tego motocykla, na rozkład mas, na wspomnianą geometrię pojazdu. Po górskich drogach nie da się inaczej jeździć, po prostu tak musi być.
Ten motocykl od razu widać, od razu wiesz, że to jest Moto Guzzi. Nawet gdybyś zdarł z niego napisy, chociaż są wyjątkowo piękne. Ja też się dałem porwać marce Moto Guzzi. Kiedyś udało mi się kupić Moto Guzzi Cardellino. Oczywiście to jest bardzo stara rzecz, ale też mam do niego szacunek, bo po tylu latach zapala bez żadnego problemu, kręci obroty, jest przepięknym sprzętem. Zawsze te motocykle były fajne. Warto wrócić do historii, bo Moto Guzzi to była moc na wyspie Man.
Początek kariery sportowej to rzeczywiście wspomniana wyspa, gdzie już w latach 30. Guzzi potrafiło naprawdę pokazać, że jest marką nieprzeciętną i ambicje sportowe właściciela fabryki, czyli Carlo Guzziego, plus jego zespołu spowodowały, że te motocykle w sporcie zaistniały i zapisały się tak zwanymi złotymi zgłoskami.
Przeszły pewne zmiany, pojawiły się duże korporacje, które przynajmniej na terenie Polski w tej chwili zajmują się marką Moto Guzzi. Ty pozostałeś serwisem Moto Guzzi autoryzowanym. Do tego wszystkiego dookoła ciebie pojawia się mnóstwo miłośników tej marki. Oni chyba wpadają do ciebie jak do prawdziwego guru.
Dzięki za ciepłe i dobre słowa. Rzeczywiście jest to marka bardzo specyficzna. Moto Guzzi to nie tylko motocykle, to jest styl bycia, styl życia, to jest po prostu jedna wielka pasja. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że motocykle włoskie w ogóle mają ten dodatkowy dynamizm, że one potrafią człowieka w sobie rozkochać nie tylko tym, jak jeżdżą, ale tym, jak wyglądają, jakie są. To po prostu jest przygoda na całe życie. Od tego się nie ucieknie, to jest prawda.
Masę lat temu odwiedzałem twoją firmę, pokazywałeś nam swoje Cardelino pięknie odrestaurowane, pokazywałeś ducha tej firmy, bo ta firma ma duszę od lat, od lat, od kiedy tylko pamiętam.
Generalnie to nie jest marka, która lubi być sprzedawana w multibrandach i rzadko się zdarza, żeby w multibrandach Guzzi odnosiło jakieś wielkie sukcesy handlowe. Jest to marka, jak powiedziałem, dla pasjonatów. Jak jeździmy sobie po Europie, po świecie, zaglądamy do naszych przyjaciół we Włoszech, patrzymy, jak to tam wygląda. To są małe rodzinne firmy, małe firmy, ale z wielkim klimatem, z ludźmi, którzy zaangażowali się w to po prostu. W multibrandach Guzzi nie odnajduje się.
No tak, bo Guzzi stoi między różnymi tam dziwnymi markami, ja nie mówię dziwnymi, bo złymi, ale między innymi markami i to trzeba poznać. Ja wiem, że są tacy ludzie, którzy wsiedli na Moto Guzzi i nie istnieje dla nich żadna inna firma, żeby nawet nie wiem, co się działo. Guzzi, Guzzi, jeszcze raz Guzzi.
I jeszcze raz Guzzi. Tak zostanie, <laughs> tak jest.
Właśnie, bo ta marka jak już cię kupi, to ci jej puści nigdy. Powiem tak, jeżeli kiedyś zdarzy wam się wsiąść na ten motocykl, przejedźcie się, zobaczcie, na czym polega ta specyfika tego pojazdu. Jest naprawdę wyjątkowy. On może nie błyszczy jakimiś cudami, nie zachęca was do kupna masą błyskotek i innych rzeczy. On jest po prostu świetnie dopracowanym sprzętem dla ludzi wybranych. To jak porównałem go nawet do Saaba. Saab był też takim samochodem dla fajnych ludzi, chociaż jedna część historii Saaba mi się nie podoba, to że Saab przestał istnieć.
Mam nadzieję, że Guzzi nie przestanie istnieć. Niedługo obchodzimy stulecie istnienia fabryki. Wybieramy się z Polski na obchody tej niezwykłej uroczystości i oczywiście w imieniu swoim fabryki poniekąd zapraszam.
Właśnie. Zajrzyjcie.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Janku, serwisy to jest jeszcze jedna sprawa. Nie zapominajcie, ludzie, o tym, że jesień, późna jesień i zima to jest znakomity czas na zrobienie serwisu waszego Harley'a.
Tak, to jest ten moment, kiedy nasi technicy mają dużo czasu, mogą temu motocyklowi poświęcić naprawdę najwięcej uwagi, zrobić to najbardziej szczegółowo, dokładnie, jak jest to możliwe. Oczywiście my ten motocykl nawet w sytuacji takiej, kiedy pogoda nie sprzyja, przywieziemy, odwieziemy, więc zapraszam na robienie przeglądów i serwisów jesienią i wtedy na wiosnę jesteśmy gotowi. Wsiadamy, odpalamy i pała!
No dobra, jeszcze jedna rzecz, bo widziałem tutaj niejednokrotnie klienta, który przerzucał strony w katalogu z dodatkami do motocykla. Trzeba pamiętać o tym, że takie części nie od razu są na półce, trzeba na nie poczekać. Więc jeżeli teraz ktoś zamówi, zdążycie je założyć, motocykl wróci już ubrany w 100%.
Jeżeli teraz zamówi sobie, opracuje sobie system, jak chce przerobić tego Harley'a, my zamawiamy w tej chwili części, nawet jeśli nie ma ich w magazynie, bo coś tam, to na bank do wiosny wszystko jest tip-top. To jest ten moment, kiedy trzeba się zająć tym motocyklem, a nie wiosną, kiedy budzą się panowie i panie i mówią: o, po Harley'em bym pojeździł, ła, ale trzeba zrobić przegląd i ura! To nie ma sensu. Lepiej zrobić to zawczasu, w sposób przemyślany, zapisać się teraz, przywieźć motocykl, ewentualnie my odbieramy motocykl i działamy.
I teraz przyszedł czas na tradycyjny dźwięk wydawany przez Janka Kwilmana.
Iha!
Z tradycji stało się zadość.
Be a lot more. Come on and take me. You keep lifting me higher than I've ever been lifted before. We have been going for miles, yeah, and I know now there's gonna be a lot more.
Co nasza polska shore kupuje? Tagine? Pana Ścingowa. Co jest potrawa dnia? Okej. Ale te przyprawy typu sif i tak dalej są w cenie, tak? Przyprawy typu sif.
Kiła i mogiła.
No. Dobra, teraz będę tańczył na nuty tej muzyki. Prosto właśnie z przodu. Nie wiem, jak się nazywa, bo gruziński robią, Włosi, wiadomo, pizza, ale bardzo ta nasza grupa lubi te potrawy. Zjemy dzisiaj w takiej formie bardzo sympatycznej, na której zamówisz najpierw mięso, potem oddajesz, jest ta cała kolejka praktycznie od proces przygotowania spożywcy, więc niektórzy zamówili mięso, niektórzy zamówili kurczak i zobaczymy, jak będzie rezultat. Na razie wygląda obiecujące. Smacznego! Nie wiem, jak się mówi po arabsku. Właśnie chcę was pokazać też tego część Maroko, które nie znacie. McDonald's, Range Rover Supercharged, Bear Grylls. Bear Grylls <laughs> dzisiaj robię na show, jestem pod słońce. Ale zauważyłeś, że zarysowałeś tego włoski samochód obok?
Jakie tam badziewie.
<laughs> I to jest ten nowe Maroko, panowie. Tylko że my jesteśmy ta część taki od Bounty, bo nie akceptujemy zjeść w tej amerykańskiej firmy fast foodowa, bo Bear Grylls przez cały ten podróż uczył nas, że można pysznie zjeść też tego rodzaju rzeczy. Także Bear, make me dream. <laughs> A, i zapomniałem dodać, oczywiście każdy pit stop jest wykorzystany, akurat Renato trochę złe, ale nie ma problemu, bo jak już docieramy do Polski, będzie nowy system, łańcuch Scott Oilera. Muszę wam powiedzieć, że ja po 7000 kilometrów jeszcze nie nalewałem ani kropla oleju. To są koledzy, którzy non stop nas pozdrawiają po drodze. Marokańscy ludzie są bardzo friendly, także jest super, słońce jest i zaczyna ta nostalgia. Ja w trakcie jazdy zaczynam myśleć te dzieci, które biegali z tymi namiotami, żeby nas pozdrowić, żeby pokazać ich jest entuzjazm. Będzie mi to bardzo brakowało. Nasi koledzy z GS, Goldwing, BMW R1200 opuszczają, my jeszcze troszeczkę na spokojnie wypijemy, napijemy, ulalala, tak się mówi. Muzyka gra, oczywiście. Je crois que vous n'avez pas bien fermé. C'est fermé comme ça?
No, it's okay, no problem. This is Black Mamba.
Black Mamba. I on jest bardzo znany w Maroku jako rajdowca, robił 32 kraje, 32. Nie ma różnicy między krajów, kiedy łączy nas jedna pasja. Ciao Black Mamba, all the best. Elegancko. Honda Goldwing. See you guys.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo.
Mądrzy ludzie mówią, jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz, tyczy to motocykli, ale też jest bardzo ważne to, żeby potrafić jeździć uślizgiem. To się czasami bardzo, bardzo przydaje, żeby nie wpadać w panikę, tylko dać sobie radę. I powstają przeróżne szkoły, które uczą ludzi jeżdżenia, uczą jeżdżenia po drogach, po ulicach, ale uczą też jazdy w terenie. Twoja szkoła to jest szkoła i właściwie miejsce, gdzie można się wyżyć i nauczyć się pewnych rzeczy, które mogą się kiedyś przydać.
Tak, zdecydowanie. Nasza szkoła, my mamy wypożyczalnię sprzętu, mamy szkółkę, mamy tor i piękne tereny nadbużańskie do jazdy motocyklem, gdzie zapraszamy ludzi, którzy na co dzień jeżdżą motocyklami, bo nie uczymy jeździć od podstaw, ale jesteśmy skierowani właśnie do osób, które jeżdżą czy to na cruiserze, czy to na sporcie i chcieliby spróbować wsiąść w teren, na terenowy motocykl, czy to będzie motocykl trialowy, tak jak tutaj mamy, czy to będzie motocykl enduro, ale no, nie chcą wydawać nie wiadomo ile tysięcy złotych, żeby kupić nawet jakąś używkę, plus ciuchy, wszystko mają u nas. Więc bierzemy ich, zabieramy ich w bezpieczny sposób, w bezpieczne miejsce, tak żeby mogli spróbować, czym jest ta przygoda w terenie. Dla niektórych to będzie jednorazowy wyskok, dla niektórych przygoda życia, a niektórzy stwierdzą, tak, to jest to, więc przyjeżdżają do nas kilka razy, a później naturalną rzeczą jest to, że kupią sobie swój własny motocykl terenowy i zaczynają jeździć z nami na przykład na wyprawy do Hiszpanii czy do Chorwacji.
Rozumiem, że bez żadnego problemu może się przyjechać zielony w tym działaniu człowiek, przyjechać, powiedzieć, no dajcie mi jakiś motocykl, ja chcę spróbować. Kompletnie zielony, jeździł tylko po ulicach. Pomożecie na pewno.
Jeżeli osoba w ogóle jeździ, to bardzo chętnie ją przyjmiemy. Jeżeli nie jeździ w ogóle motocyklami, no to najpierw byśmy woleli, żeby sobie gdziekolwiek spróbował coś, no bo to niestety za dużo naraz przyswajania wiedzy. Ale każdy motocyklista, który jeździ jakimkolwiek motocyklem, no to jest właśnie, że tak powiem, nasz target, to jest nasza grupa docelowa, czyli to, że chcemy ludziom pokazać, że enduro czy trial jest fajny i jest tak naprawdę dla każdego.
Dobra, wiadomo, że tego typu jazda to są też wywrotki. Na motocyklu widzę już pewne trytytkowe ratunki. Jak podchodzicie do gościa, który no nie z własnej winy, no trafił w jakąś kolejnę, położył motocykl, nieco go podrapał.
Posłuchaj, zaczynając od tego, że do takiego gościa podchodzimy najpierw, żeby go ubrać w całości, czyli buty offroadowe, ochraniacze kolan, ochraniacze klatki piersiowej, pełna ochrona, którą możemy mu zapewnić, żeby sobie przede wszystkim krzywdy nie zrobił, a następnie dopiero martwimy się o motocykl. I tak naprawdę te motocykle bardzo trudno uszkodzić. Przez pół roku naszej działalności mamy złamane dwa plastiki, więc jeszcze się nic nie wydarzyło.
No i z tego, co mówisz, nie wydarzyło się nic z ludźmi, którzy na nich jeździli.
Jedna rozcięta warga.
No, a to drobnostka.
Do tej pory nie wiem, jak to zrobił w kasku.
Poprzeczka kierownicy.
No nie, <laughs> widziałem to, nie.
Dachowanie.
Chyba przygryzł.
A to z nerwów albo przy uderzeniu. Dobra, wszelkie formy jeżdżenia. Ile motocykli jest na miejscu? Ile osób, jeżeli ktoś będzie chciał zorganizować grupę, na przykład z firmy i zrobić sobie taki event, przyjechać do was, pojeździć na sprzętach. Ile osób jesteście w stanie obsłużyć naraz?
Bazowo motocykli enduro mamy 5 na miejscu pod wynajem, plus 2 motocykle instruktorskie, które instruktorzy zawsze jeżdżą z taką grupą. W skrajnych przypadkach zawsze jesteśmy w stanie kilka motocykli jeszcze dopożyczyć, ale więcej niż 10 osób nie chcemy brać, bo to już jest za duże zamieszanie, zawsze jest coś nie tak.
Wspomniałeś o wyprawach za granicę. Rozumiem, że te osoby, które już sprawdziliście, które działają z wami, dostają informację, nie wiem, na Facebooku czy gdzieś, że szykujecie taki wypad. I wtedy zabieracie grupę tych sprawdzonych ludzi, którzy no nie będą sprawiali problemu.
Zazwyczaj tak, ale jest pewne odstępstwo od tego, czyli na przykład w tym roku szykujemy Sylwestra w Hiszpanii, zabieramy cały nasz Majdan, wszystkie nasze motocykle, kłada, busa, jedziemy do Hiszpanii. Po prostu w zimę będzie można przyjechać do nas na 2-3 dni, na przykład jeździć po górach, a resztę spędzić sobie na plaży, chodząc na wycieczki piesze z rodzinkami, w fajnych ośrodkach się dekując na pobyt.
Czyli wejść do tej ekipy nie jest trudno, trzeba się do nich prosto odezwać i zadziałać. Macie tutaj adres facebookowy, możecie się zgłosić, wszelkie namiary bez kłopotu znajdziecie. Przybywajcie, spróbujcie swoich sił właśnie w tej klasie motocykli, w tego typu jeździe, no i potem być może powiedzą wam, wpadajcie z nami na Sylwestra do Hiszpanii. To jest bardzo fajne wydarzenie, bo tam jeszcze pogoda nie najgorsza w tym czasie. Dzięki wielkie.
Dziękuję, hej.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.